Cześć kochani, witajcie na moim kanale i dziś zabiorę Was na imprezową ulicę na Bali. Ulica nazywa się Legian i jest na pograniczu dwóch miejscowości, Seminyak i Kuty. I jest to zawsze to była najbardziej imprezowa ulica, gdzie jest po prostu mnóstwo barów, mnóstwo restauracji i zobaczymy, jak teraz wygląda sytuacja. A ja jadę się spotkać też z Martą i oprócz tego, że pojedziemy na imprezową ulicę, to jeszcze zabiorę Was na zakupy lokalne, także w drogę. Wam mówiłam, przyjechałam już na Legian, jest Marta.
Cześć Wam!
I Marta dzisiaj będzie moim przewodnikiem po tanich zakupach, ale zanim pojedziemy w jakieś takie magiczne miejsce chyba, tak, zakupowe, nie wiem, na rynek.
Na rynek, na bazarek lokalny.
Tak, to zanim tam dojedziemy, to pokażę Wam jeszcze taką najbardziej imprezową ulicę, ulicę na Bali, którą chyba znają wszyscy turyści, ona się nazywa Legian. I zobaczcie, jak teraz wygląda podczas wirusa. Holandia. Ten bar to jeszcze pamiętam pół roku temu, jakieś 7 miesięcy temu, tutaj po prostu było pełno ludzi, naprawdę działo się. W ogóle bardzo fajne miejsce było. No to jak możecie zobaczyć, jest tragedia tutaj, naprawdę jest tragedia, wszystko pozamykane, jak możecie zobaczyć tutaj te wszystkie budy za mną. I najciekawsze jest to, że teraz już weszły w życie takie regulacje na Bali, że wszystko wraca do normy. I od kilku dni, nie pamiętam dokładnie, ale chyba od 2 dni, teraz wam powiem więcej. Od kilku dni, co ciekawe, już nawet kluby są pootwierane, są imprezy i cały czas dostaję powiadomienia o jakimś happy hour tu, happy hour tam. A dzisiaj na przykład Alexa mi pisała, że w takim barze Old Man jest otwarty bar przez 2 godziny. Także takie wszystkie rzeczy się już dzieją, bo ludzie wracają do pracy, ale nie ma ludzi, więc też już tutaj, zobaczcie, na przykład tutaj jest już sklep otwarty. I to jest po prostu przerażający widok, że ludzie siedzą, chcą pracować, a nie mają jak pracować. Nie ma tutaj po prostu w ogóle turystów i teraz znowu się zmieniły daty otwarcia granic, ale to już wam mówiłam chyba.
Na początku były plany, żeby 11 września otworzyć granice, no to już wiadomo, że już w sumie wiadomo chyba od tygodnia czy dwóch, że tak się nie stanie. I zostało wydane oficjalne zarządzenie, że do końca roku Indonezja na pewno nie otwiera swoich granic. Są haczyki, można wjechać, jeżeli naprawdę jesteście zdesperowani, to można wjechać na wizie biznesowej, ale
Która jest bardzo, bardzo droga w ogóle do wyrobienia, strasznie droga, bo to kosztuje kilka tysięcy w ogóle.
tak. Od 8 milionów do 20 widziałam ceny, tak, tak.
Dokładnie, dokładnie.
I tam trzeba taki specjalny dokument dostać, telex, to jest takie zaproszenie, no skomplikowany proces. Tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, ale ogólnie nie ma czegoś takiego jak wizy turystyczne i co, najwcześniej to w styczniu, co nie?
Tak mówią, ale to jeszcze nie jest pewne.
No właśnie, a co ciekawe, teraz bardzo mocno się napiera na turystykę wewnątrzkrajową, więc teraz zachęca się, żeby ludzie z Dżakarty na przykład tutaj przyjeżdżali, gdzie Dżakarta jest tak zainfekowana, bo jeżeli jakby wszystkie blokady się przesuwają, bo wirus i tak dalej, to jaki to ma sens, skoro na Dżakarta jest chyba najgorzej radzącym sobie miastem w Azji.
Dokładnie. Tak. W Azji, dokładnie, też tak słyszałam.
No, więc z tym nie ma problemów, a na przykład moi znajomi z Wielkiej Brytanii nie mogą tutaj wjechać, a starają się bardzo, bardzo mocno.
Mhm.
Też mają problem, wiesz, bo ambasada Indonezji jest zamknięta w Londynie i nie mogą tej wizy biznesowej wyrobić.
<laughs>
No.
Może można jakoś internetowo to załatwić, czy nie?
Są jakieś obejścia, ale chyba będą musieli podróżować za granicę, wyrobić i skomplikowana sprawa. No, także masakra jest tutaj na tym Legian i jak nas zapraszają do jakiegoś sklepu, to ja chętnie bym podeszła do każdego baru, do każdej restauracji i no ale też nie mogę wydawać <laughs> tak dużo pieniędzy. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja się zmieni szybko. I co, Marta, chyba zawijamy się na zakupy, co?
No, chociaż skupimy coś dla siebie. Teraz w ogóle ceny są bardzo fajne, bardzo przystępne. Można naprawdę bardzo tanio, bardzo ładne rzeczy na ryneczku kupić, więc zobaczmy, co mają.
No dokładnie, a w ogóle to też jeszcze się przymierzałam do nagrania tego odcinka już jakiś czas temu, ale wiecie co, teraz na Bali jest dużo kradzieży, właśnie w ogóle w tej okolicy, gdzie teraz jesteśmy i jeszcze w okolicy, gdzie ja mieszkam. U ciebie chyba jest spokojniej, mam takie wrażenie.
Jest spokojnie, ale też się zdarza.
Też się zdarza.
Też się zdarza, no.
No, więc nie chciałam tutaj sama nagrywać na ulicach, także dzięki, Marta, że przyszłaś, bo bałam się, że mnie okradną.
Jasne. Ja w ogóle myślałam, że może jakiś sznurek przywiązać, kamerę sznurkiem do ręki, żeby ci jej nie wyrwali.
O właśnie, żeby mnie wyrwali, no jakimś łańcuchem może.
No, <laughs> na przyszłość.
No cóż, miejmy nadzieję, że dotrwam, moja kamera dotrwa i że wszystko uda się nagrać. Także no, zawijamy się, co? Wracamy na skutery i w drogę na zakupy.
Jasne.
No dobra, to dojechałyśmy tutaj na ryneczek, jak to Marta mówi. A tak mi się kojarzy ryneczek od razu z ryneczkiem Lidla. Tęsknię w ogóle za Lidlem i za Biedronką, to są dobre sklepy. Także pokażę wam, jak teraz wygląda bazarek, który mówiłaś w połowie zamknięty teraz, tak? Tutaj jest większy.
W połowie zamknięty, no tylko parę stoik jest otwartych, ale zobaczmy, co mają.
Normalnie. Dobra. Strasznie. Hi! Oh, nice. We will just have a look first. Thank you. We will, we will. Oh my god, you have so many things. <laughs> How much is this set? No, to dobra, to przymierzam ubrania. W ogóle cieszę się strasznie, bo ostatnio kupiłam spodnie i wszystkie spodnie były na mnie za małe, bo ja jestem tak prawie dwa razy wyższa <laughs> od przeciętnych ludzi tutaj. I co za tym idzie, to mam też szersze biodra. Poza tym też mam w planach schudnąć niedługo. Bo ostatnio kupiłam spodnie i dwie pary spodni mi pękły na kupie. Teraz się cieszę, że znalazłam takie, które są wystarczająco dobre. No i oczywiście nie ma tutaj na takich bazarkach przymierzalni, także jak przyjedziecie na Bali, chcecie pójść na zakupy, to polecam Wam założyć shorty i top, żeby łatwiej było przymierzać wszystkie rzeczy. Oh, I tried this one already, right?
Yeah, already.
I forgot.
Yeah, already try.
<laughs> Yeah. No to przyjdźcie w shortach, w topie, żeby było łatwiej przymierzać, bo warunki są jakie są, nie ma przymierzalni, także wszystko się na siebie zakłada. No i to jest jedna z sukienek, którą biorę. O, właśnie Marta mi pokazuje kciuki w górę, że spoko sukienka, także dzięki, biorę. I idziemy zaraz zrobić zdjęcie, bo będzie zachód słońca, a z Martą jeszcze chcemy porobić fotki na Instagram, także do zobaczenia niebawem.
Te spodnie są, no nie ma.
Tak, to są, ja też mam ten kombinezon, one są takie super. Ja chcę je do naszego sklepu wziąć, tylko z innego materiału, wiesz, bo one się psują szybko. Wow, udały się zakupy. Wydałam chyba z jakieś 100 złotych i mam całą siatę, całe dwie siaty ciuchów, mam sukienki, mam spodnie, mam crop topy. Po prostu tyle tego wszystkiego, że pokażę wam to w kolejnym odcinku. Zrobimy sobie, a co? Zrobimy sobie haul zakupowy z Bali i powiem wam, ile zapłaciłam za konkretne ciuchy. Już pod koniec coraz mniej się targowałam, bo po prostu nie mam serca, ale najgorsze jest to, że zostałam teraz bez kasy, a tam są kolejne panie, które zapraszają na zakupy. Więc mamy taki plan, żeby przyjechać tu jeszcze raz i zacząć zakupy z drugiej strony. Tak wykombinowałyśmy z Martą, więc no. Chyba tutaj zawitam w przyszłym tygodniu i coś myślę, że wymienię całą moją szafę. A teraz szybko jedziemy na plażę, żeby załapać się jeszcze na zachód słońca. Może jakieś fotki porobimy, coś zjemy. Także narka, odezwę się z plaży.
No i nie odezwałam się w końcu do Was z plaży. Wybaczcie. Co więcej, ten odcinek przeleżał prawie miesiąc chyba na moim komputerze. Kompletnie o nim zapomniałam. Wiecie dlaczego? Bo ja jakoś chyba następnego dnia, po tym jak nagrałyśmy z Martą odcinek, pojechałam pod namioty, pojechałam na kemping, a potem się rozchorowałam. A potem kilka jeszcze innych rzeczy się wydarzyło, dlatego właśnie zupełnie zapomniałam o tym odcinku. Nie ma chyba sensu, żebym dogrywała teraz haul zakupowy z tych ubrań, które kupiłam już jakiś czas temu. No chyba że mielibyście ochotę, to dajcie znać, ale wydaje mi się, że może ciekawą opcją będzie, jeżeli ja teraz pojadę na kolejne zakupy, dlatego że znudziły mi się już sukienki, które kupiłam. <laughs> Nie, żartuję, żartuję. Po prostu wiecie co? Chcę pojechać na zakupy po prostu, żeby trochę wydać pieniędzy, żeby trochę wesprzeć te osoby, które codziennie sprzedają na bazarkach, na których byłyśmy razem z Martą. I myślę, że to będzie połączenie przyjemnego z pożytecznym. A właśnie, słuchajcie, a propos Marty. Marta otworzyła kanał na YouTubie. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na jej kanał. Jej kanał nazywa się Blondyna w drodze i Marta na razie się rozkręca, więc będzie naprawdę mega, jeżeli zajrzycie do niej, jeżeli wskoczą jej trochę wyświetlenia, dlatego że sama wiem, jak bardzo to motywuje do działania, kiedy widzicie, że ludzie chcą oglądać to, co nagrywacie, po prostu aż się chce i mi się chce nagrywać kolejne odcinki, także dajcie znać, czy zrobić oddzielny haul zakupowy z tym, co kupiłam, bo ja mam te wszystkie ubrania, mam sukienki, mam spodnie, także mogę Wam po prostu pokazać. Jestem ciekawa, czy Was w ogóle interesują haule zakupowe. Dajcie znać, bo ja sama nie wiem. <laughs> A u mnie już jest teraz koniec dnia, więc ja kończę montować odcinek i dziękuję bardzo za to, że byliście razem ze mną. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!